Adoracja niesie ze sobą ogromną moc i um, ja szczególnie tego doświadczyłam. Musiałam się też jej nauczyć, bo e, początkowo e, to też gdzieś było dla mnie takie trudne e, skupić się, właśnie jakby mm, e, wytworzyć w sobie taką potrzebę, żeby jak najczęściej chodzić na adorację Najświętszego Sakramentu. E, no i między innymi e, Ruch Czystych Serc przyczynił się do tego, e, że gdzieś w pewnym momencie zauważyłam, że ta potrzeba adoracji jest, jest bardzo ważna i, i że daje wiele. Gdzieś w moim życiu modlitwa zawsze była, czytanie Pisma Świętego, codzienna Eucharystia była obecna w moim życiu już, już od dłuższego czasu, ale gdzieś do adoracji Najświętszego Sakramentu musiałam dojrzeć. I na początku było to takimi małymi, prostymi kroczkami. To była adoracja podczas, podczas pierwszych piątków miesiąca. To też później były rekolekcje Ruchu Czystych Serc, gdzie, gdzie były całonocne adoracje Najświętszego Sakramentu. I taką czułam potrzebę, że właśnie, że codziennie na rekolekcjach w nocy tę godzinę mam spędzić z Panem Jezusem. Ja też widziałam tego konkretne owoce, bo adoracja zawsze niesie ze sobą wyciszenie. Czasami jest tak, że przynajmniej ja tak mam, że kłębią się różne myśli, że w zasadzie przychodzę na adorację i mam po prostu całą listę. Panie Jezu, a czemu to jest tak, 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 że chcę, chcę swoje intencje omodlić, chcę, chcę, chcę swoje intencje, jakby chcę też opowiedzieć Panu Jezusowi o wszystkim, ale gdzieś to jest czasami taka lista zażaleń. A po prostu zauważam po dłuższym czasie, że, że właśnie podczas adoracji y, przychodzi taki spokój, przychodzi ukojenie, przychodzi wyciszenie, przychodzą inspiracje, nowe myśli. Y, y, Duch Święty działa niesamowicie. Y, I właśnie podczas rekolekcji Ruchu Czystych Serc, właśnie podczas, po, poprzez to doświadczenie tych nocnych adoracji zauważyłam też, jak, jak Pan Bóg pięknie leczy moje serce, jak uzdrawia te wszystkie miejsca, które są, które były gdzieś poranione, które były trudne i też pokazuje, nad czym trzeba pracować dalej. I później to doświadczenie tych nocnych adoracji, rekolekcji przeniosło się dalej, że ja poczułam, że już no nie wystarczy sama modlitwa, nie wystarczy codzienna Eucharystia, tylko jeszcze właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. I starałam się robić, i starałam się chodzić na adorację coraz częściej. Na szczęście mieszkam w parafii, gdzie, gdzie jest adoracja całodzienna, a teraz w ogóle niedaleko mojej parafii też pojawiła się adoracja wieczysta, więc o każdej porze dnia i nocy mam możliwość, aby pójść na adorację i czerpię z tego ogromną moc, szczególnie teraz.
Właśnie podczas adoracji, właśnie już przenoszę to doświadczenie tych rekolekcji Ruchu Czystych Serc, właśnie teraz na takie to moje codzienne, może nawet codziennie mi się nie udaje być na adoracji, ale jak wprowadziłam właśnie to, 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 to jak pojawiło się to pragnienie, aby jak najczęściej być z Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie, to, to, to nagle zobaczyłam, że, że to się staje możliwe, że już mogę być kilka razy w tygodniu i to nawet po godzinę, po, po godzinie. I naprawdę do dzisiaj mogę powiedzieć, że doświadczam ogromnych łask, bo Pan Jezus działa z ogromną mocą i po pierwsze ja widzę, pierwszymi takimi owocami to jest właśnie to, to wyciszenie, ten spokój, to radość serca, że problemy, które się pojawiały, wydawały mi się ogromnie trudne, nagle okazują się proste i się rozwiązują. I jest zupełnie inna perspektywa patrzenia. I myślę, że to jest takie antidotum też na te czasy, właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu, skupienie się na Panu Jezu, na Panu Jezusie, a Pan Jezus skupia się wtedy na nas i możemy czasami nawet w ciszy po prostu siedzieć i wpatrywać się w, w Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, a On nas przenika i będzie nas wy, i, i nas wypełnia i, i prowadzi i, i inspiruje na, na, na dalsze drogi. Stąd, stąd właśnie ta akcja, adoracja Najświętszego Sakramentu w intencji o walkę czystości, o, o, o walkę o czystość, o czystość młodzieży. I wierzymy i ufamy, że właśnie poprzez adorację Najświętszego Sakramentu będą się działy wielkie rzeczy, że Pan Jezus będzie wchodził do, do serc, będzie leczył wszystkie rany, będzie wypełniał to wszystko, co nie zostało jeszcze wypełnione. Dlatego zapraszamy do, do tej akcji już przez cały październik. Do, zachęcam Was serdecznie do, do poświęcenia chociaż jednej godziny w tym miesiącu, aby spotkać się z Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie w intencji innych. To jest też nasza misja Ruchu Czystych Serc. R C S dla świata, R C S dla walce o czystość wszystkich ludzi.